No jest zapisana teraz do nagrody Strzegomia, z, jest jedyną klaczą z najlepszymi ogierami e, w roczniku. To jest taka klacz raczej w dystans. Myślę, że to tysiąc sześćset jej nie będzie za bardzo odpowiadało. Jak pamiętacie, te jej dwa starty takie były, że ona zawsze końcem dopiero się bujała, że dla niej było za szybko. No ale teraz wygląda, robimy ją tak trochę dystansowo, bo liczymy, na pewno będzie zapisana w tym zapisie do derby. Zapis do derby już jest we wtorek. No i tych koni trzyletnich zapiszemy kilka, bo jakby mm, y, sami nie wiemy jeszcze, co w tych koniach drzemie, które zrobią progres, które nie. No i tu właśnie z tego powodu, że ona tak dobrze biegała, to kupiliśmy tą małą Glorię Gentis, em, którą pokazywaliśmy na początku, jako źrebię była wystawiona na aukcji, bo jak się rozkręci ta nasza e, Gloria Gentis, to już by później ją było ciężko kupić, a tak to kupiliśmy ją lekko, ale za dosyć duże pieniądze. Opowiem wam taką ciekawostkę, że w zeszłym roku półbrat Glorii Gentis e, roczniakiem został sprzedany za pięćdziesiąt tysięcy euro. Był bardzo podobny do niej, nie wiedzieliśmy dlaczego, bo ta matka dopiero dawała pierwsze, pierwsze źrebiaki i dopiero Gloria Gentis jakby się odezwała i, i może już tam sobie ktoś wypatrzył tego konia. Dobra, dziękujemy. No nie wiem, tak mam mieszane uczucia, czy ona jakby w dystansie sobie podąży za tymi ostrymi ogierami w tej nagrodzie Strzegomia, ale jak podąży i będzie mokro, widać, że ona jest taka silna i lubi mokry tor, to, to może coś tam zwojuje.